Gramy turniej The KID LAROI Cup, czy jakoś tak, z Ultra, przywitaj się.
Larui, nie, Larui.
No, ty masz jeszcze kanał na YouTubie, czy już nie? A to jak będziesz... No. I no, bez większego przedłużenia gramy ten turniej. No. Lecimy. Nieważne, która gra, nieważne ile punktów, ważne, że musimy dobić 8, by zdobyć coś tam. O, tu, fajnie. Nie ma lepszej miejscóweczki.
Dobra.
Zero build, nikt tu nie leci, no kurde. Szacun. To coś takiego miejscóweczkę tutaj.
Ale masz lepszy lęk. Tego od razu.
O kurde, to że młota tak o zostawiam?
Dobrze. Słyszę, ktoś tam leci z rzeki.
Kurde, to mnie wylądował i mi młota zabrał. Tak? Mam młota, zabrał mi, ale kid. Dawaj go, nawalaj go. Ja to flesze rzucę. Flash, następny flash, jeszcze jeden flash. No kurde, jestem nieogarem, nie, po młocie. Ty już go wyjaśnił. Ej, chcesz młota tego?
Kurde, co gościu.
Plecy, masz plecy, speeduję. Nie ma, nie ma, nie ma młota. Bez szans. Budo nie ma. Bym już szybciej był. Jestem za tobą. Bo
Ja sobie to skaczę, tam jest gościu. Skaczę sobie. Ja zrobiłem jego duo, ale mam. Mam loła.
dobiłeś? To jest o.
A co?
Na mnie. 7, ma jeszcze kewa. Następny na daleko nas niszczy. 30 po kewie. Tam daleko.
Dobra, weź. Z tego statku.
O kurde. Ja się chcę podleczyć, idiot.
Ej, weź mi daj ten, weź mi ten.
Nie ruszaj się.
Kuba, więc mogę mi się strzelać tak. Ten tak.
Trudno. Dobra, masz fula? Lecimy, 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 lecimy. Plecy?
No fajnie.
A nie, dobra, to jest. Gdzie są?
Ja mam
To nie był jego duo.
Loła.
To nie jest duo.
Chodź do mnie, teraz.
Wracam.
A nie otrzymam jakiegoś.
Daj mi ammo do tego, do PMA.
Nie mam dużo.
Dobra, to nie.
A chyba tamten jeden uciekł w lewo, a drugi w prawo. Więc będą się spotykali na środku. Raczej lub jeden do jednego. Się nikt tego nie spodziewał. Jeden gdzieś tutaj jest. Gdzieś w tamtą stronę pobiegł, a drugi młotem w tamtą. Więc tego z młotem ja bym nie gonił. Tego coś tutaj chyba biegli.
No to nie, bo nam szybko ucieka. Ten gościu musi być gdzieś tu blisko. Dobra, chodź do tym, to nie wyjaśnię, że nie będzie.
Może ja poczekaj. A dobra, zapomniałem, że tu matca się nie zrobię.
Chodź, chodź, chodź.
Ja tej mojej kabarek na żywo.
To się lepiej gramy, bo ja mam złamanego palca, to ładnie. Nie.
No. A i zostawcie suba i lajka dla Ultroby, bo ma złamanego palca, więc zostawcie dla niego, że chciał mu się grać turniej ze złamanym kciukiem.
Mam tu gościa. Leży. Tu gościu,
Tak.
dobrze. Ja zabiję jego duo. O, ale ja mu piękny ammo.
Tam. Plecy nie wiem. Ogarnięty.
Weź się jakąś broń na przykład proszę.
Kurde. Dobra. Chcesz pistolecik?
Nie mam przecież, a jaki to dobra, to jest
Dobra, nie ruszaj się. Skończył się. Nie no, skończył się.
Dobra.
Dobra, uciekaj, bo za chwilę rozpalamy to. Tą budę.
Nie będzie żadnego życia. Nie się wygrywa moim zachowuję się jak.
Uhuhu. Co kupić? Tą fioletową pompę, czy tego złotego PM-a?
Ja jestem za, żebyś kupił fioletową pompę, bo ja lubię pompy. Ale jak chcesz, bo ty lubisz PM, a ja lubię pompy, więc
A nie. Ja lubię pompę.
no to weź sobie pompę. Ja nie. Ma trochę ammo do karabinu.
No dobra.
No.
Chodź.
No i się pierdolę. Kupiłem go ja nie wiem, to jest.
No. Bo dzieckiem jest się do 18.
No niestety. No, siostra uważa się normalnie za taką starą, to no nie, no trochę to na trochę.
No. Dobra, chodź. Bo mam... O kurde. To żebym się nie spodziewał, żebym list dostał. Żebym list dostał. List gończy.
Chodź, rzecz.
No rzucaj to. Panie, ja to list, ja idę do listu szukać.
Dobra, idę do tego spawnu.
Sprawcy. Gdzie on ten młotek zakopał, czy co ma być?
No to nie wiem, no.
No nie wiem, co to jest, to świecące coś.
No, widzisz skrzynkę pod tym, pod wodą?
Nie widzę żadnej szynki pod wodą.
Skrzynki.
A, skrzynki to też nie widziałem.
No, ja widziałem. No i nie wiem, że tam w wodzie jest skrzynka.
Dobra, idziemy set. Wyruszam dal, wyruszam dal.
Tam skrzynka jest podpalona. Ale no, jest.
O, tu jest. Ty grasz? Nie.
O kurde, strzelają tam
Nawalają się tam. Nie, nie, nie dojeżdżamy.
Dobra.
Jak chyba, że weźmiemy itemy, to chętnie. Ja będę za.
A tym fucking się nie biliśmy.
A jak my się bijemy, to się
To nie jest podpalone, to tutaj się nie bije. Ej, tu patrz, to jest w ogóle skrzynka, to jest skrzynka pod wodą.
Ej, wziąć jedną apteczkę, jednego medmgiełkę, czy cztery splasha?
No to wiadomo. Powiedziałeś mi, że tam. Daj mi tę fletę.
Splasha. Czyli medyka, dobra, to splash. A mam potki wziąć?
Weź sobie.
Czy medmgiełka? Czy apteczka?
Med mgiełkę też.
Gracze. Nawalałem się.
Strzelają tam. To trzymamy dystans.
Ja bym nie trzymał dystansu. Idziemy do iglo?
Ja bym trzymał dystans, bo nie mamy najlepszych rzeczy.
Idziemy do iglo.
Mamy złote medyka.
Idziemy do iglo.
O, ja mam skarb szuka.
Idziemy do iglo. No wiem, co właśnie idź go szukać. Ja właśnie to jest to. Gracz nawala 32 pokawia. Ty kurde. Tu jakieś 50 jakichś samolotów latających mnie dojechało.
To jest słabsze
Ty kurde, młotem leci. To już nie moja wina.
Ej, chodź, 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 bo mamy tutaj skarb do odnalezienia. Od nas strzelają. Nie wiem,
O, to ten, co mu dałem 32. Wkurzył się. Ja bym lepiej stąd, nie wiem, którędy uciekać.
No chodź, chodź, za mną.
Builda nie ma.
Nie przeniaj się, nie bądź. Sprawdza. Bardzo, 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 ale mam. Ale ze strzelenie nie.
O kurde, plecy nam zrobił na blisko. Leci na blisko. Bombinio. Bombinio. Tarczę ma ta bomba. 100, 100, white. Dead. Uff, no.
Daj mi tak.
Nie no, ten bocik chciał się bić, to się pobił.
Chodź, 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 bo oni do nas Strzelają,
Wir.
chodź za mną, ja cię poprowadzę lepszego życia.
No, czyli piwo po angielsku. Dobra, idę, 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 idę.
Chodź, chodź, tutaj.
Dość mało mamy punktów.
Jesteś skarbem.
Trzeba było więcej zdobyć. O, o.
O, ja już widzę taką półkwiata w niebie.
Dobra.
Taki wiesz, w niebie jest taki o, masz tam lampkę, coś takiego, a nie, to było słońce, ale masz półkwiata.
No.
No, ja tak się zrobiło. Chodź mi pomóż
A ja lecę po klucz. Mam klucz i ja idę sobie tu zlutować. Pyk, pyk.
No, jakiego używasz pilota? To jest to bardzo przyjemne miejsce.
Driver.
O, jakie piękne rzeczy tu się znajdują. O, jaki parkour się znajduje.
Ja ci nie pomogę teraz. Ja sobie kupuję.
Weź, no weź pomóż.
No idę już, tylko... No i kurde, złota pompa.
Ale on jest brzydki. No weź, weź, ja się boję takich parów. No, się wklepię się, weź, weź.
No ja idę, idę, idę. No wnikając, że...
Ale loła ma, loła ma.
No, 100 ma 50 plus, to dużo? Ma?
50 HP. No, ale on jest w krzaku. Jest taki, wiesz, to tam.
No 60 po kewie, 40 po kewie. Dead!
No widzisz, loła miał, loła miał.
No loła, kurde, całemu musiałem kewa zbić.
Dobra, miał loła. Weź się ulecz
No panie.
tego, strzela, bo.
Masz jeszcze jednego? No widzę, jak widzisz, jak że go zniszczyłem.
O mój Boże, dziękuję za to, tego było, który się zabija. To jest twoja po prostu gra życia, nie? Ale jest rzecz, weź się ulecz, ulecz się, nie przeładuj, tylko się ulecz.
To się ma medmisty, panie. Nie wiem, tam taki dziwny się zrobił. Wolę tego i tego. Klepsoka. Teraz ja mam grę życia.
Nie przez to.
Mówiłem, że jak poćwiczę se na tym, no, bo ty poszłeś jeść coś tam, no to wiesz. Widzisz różnicę.
Jest piękne ale mam tu paru
Żeby paluchu nie był.
Ej, weź mi
Między nami ginę.
tak weź se tutaj se za kamieniem i se zrób tego i
Jakim tym kamieniem? Trzeba iść na ostatni kamień.
tym kamieniem, widzisz tego kamienia? Nie widzisz kamienia, widzisz kamienia.
Nie ten.
Kamienia, no daj kamienia.
Pyk, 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 bomba.
Rzucają kamieniami, kamienia, kamienia, kamienia. Oni się do siebie strzelają, nie do ciebie, więc spokojnie nie odwracaj się. Idź przed siebie, nie bój się. Teraz mamy placement normalnie co minut, więc biegaj se, biegaj, aby nie zresp.
Tu? Ej, ty miałeś takie coś, że zginę? No, panie, tu jest fachowy, tu jest pro player.
Nie.
Wygrałem FNCS-y wczoraj. Leczy cię.
Jak mnie zrezniesz, to wygrasz od pierwszego.
Okay.